Czwarty już mecz fazy grupowej. Kibice tłumnie przyszli na to spotkanie.
Tak, bo zapowiada się dobre widowisko. W poprzednich kolejkach obie jedenastki pokazały się z dobrej strony, nawet jeśli nie zawsze wracały do domu z tarczą.
A tak prezentuje się ustawienie, w jakim wybiegną na murawę zawodnicy Bayernu Monachium. Trener zdecydował się wystawić dzisiaj jedenastkę w ofensywnym wariancie. Ustawienie 4-5-1.
Strefa defensywna i środek pola są mocno zagęszczone, a zatem liczy się ochrona własnej bramki i neutralizacja ataków rywali. Jednak dwaj wysunięci ofensywni pomocnicy powinni sprawić, że napastnik nie będzie osamotniony.
No, może być groźnie. Pokonuje z piłką kolejne metry. Zgrywa do tyłu. Piłka nie znajdzie drogi do bramki. Strzał zablokowany. Thiago. Są piłkarze, którzy mają umiejętności odmiany każdego spotkania. Lewandowski jest jednym z nich, sam chyba przyznasz.
W poprzednim meczu trafił do bramki rywali dwukrotnie i na pewno nabrał wiary w siebie. Dziś będzie bardzo trudno go zatrzymać, ale zobaczymy, jak poradzi sobie obrona.
Alaba. Przejmują piłkę na skrzydle. Miller. No, już blisko pole karne. Rodriguez. Ribery. Thiago. I Lewandowski. Lewandowski przed szansą. Jest! Pierwsza bramka w tym meczu!
Myślę, że ten gol to nie jest jeszcze ostatnie ich słowo, a i przeciwnik nie w ciemię bity. Będziemy tu jeszcze świadkami ciekawych wydarzeń.
Strzał Roberta Lewandowskiego i mamy bramkę.
Dziś polski napastnik naprawdę błysnął piłkarskim geniuszem.
No, ależ go wypatrzył. Będzie strzelał? Dobrze, teraz wyłuskali piłkę rywalowi. Mateusz Kupczak. I za chwilę rozpoczną od rzutu rożnego. Dośrodkowanie z rogu w pole karne. Po dośrodkowaniu piłka zostaje wybita. Za wysokie to dośrodkowanie. Nikt nie mógł do tego dojść. Thiago. Mateusz Kupczak. Rodriguez. Robi się niebezpiecznie. No i znowu są przy piłce. Ważne przejęcie. Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. Jest gwizdek sędziego i zobaczymy. Dobrze udało się przeciąć to podanie.
Ależ teraz luka na skrzydle. Śpiączka! Złapał piłkę, koniec zagrożenia. No, z tego miejsca można strzelać. James Rodriguez. Przejęli piłkę. Lewandowski. Thiago. Kimmich. Blisko już do bramki. Wymiana podań między dwójką graczy. No, to nie było najszczęśliwsze zwarcie. Mateusz Kupczak. No, takie zagrania często kończą się utratą piłki. Dobry przechwyt, przejmuje teraz piłkę. Prowadzą piłkę do gry wrzutem z autu. No po stracie znowu są w posiadaniu piłki. Thiago. Robert Lewandowski. Dobra pozycja do oddania strzału. Ależ okazja Vidala. No nie, to nawet nie było blisko bramki.
Jak technicznym strzałem z takiej odległości można tak spudłować? Fatalny kiks.
Mateusz Kupczak. Jeśli przeciwnicy liczyli na więcej miejsca w ataku, to się przeliczyli. Mateusz Kupczak. No, może być groźnie. Śpiączka! Neuer kapitalnie wybija piłkę. Zdecydował się na strzał. Miller. 1-0, koniec pierwszej części spotkania.
Druga połowa właśnie się rozpoczęła. Sędzia sygnalizuje jej początek. Przypominam, że to czwarty mecz fazy grupowej.
Jestem bardzo ciekaw tej rywalizacji. Pierwsza połowa była bardzo emocjonująca.
Sędzia zastosował tutaj przywilej korzyści. Czy uda się Bawarczykom go wykorzystać? Blisko pole karne. James Rodriguez! Ach, zmarnował taką sytuację. Jest podłamany. Mateusz Kupczak. James Rodriguez. Dobrze próbował, ale stracił. Jak spisywał się w pierwszych 45 minutach Robert Lewandowski?
To był dobry występ do przerwy. Jego bramka pozwoliła drużynie objąć prowadzenie, które potem udało się utrzymać do przerwy.
Thiago. Już blisko pola karnego. Miller. Ryzykownie, ale udanie. Hummels. Świetnie arbiter zareagował, stosując przywilej korzyści. Bayern atakuje. Zabrał mu piłkę niemal z nogi we własnym polu karnym. Sędzia pokazywał grać dalej, ale faul był ewidentny. Nie zapomniał o nim.
Tak, i teraz słuszna decyzja, żółta kartka.
Zmieniony zostanie Ribery. James Rodriguez. Ale szansa Thiago! No nie, to mu zupełnie nie wyszło.
Chciał ładnie zmieścić piłkę przy słupku, czy może nawet w samym okienku, ale kompletnie źle się złożył do strzału. Efekty wszyscy widzieliśmy.
Do końca meczu jeszcze pół godziny. Ryzykowna, ale udana interwencja. Blisko pole karne, może strzelać.
Obrońca niewiele mógł zrobić, Lewandowski dalej przy piłce.
Gergel. Przyjął i odgrywa z powrotem. Ach, imponuje dzisiaj tymi podaniami. Kingsley Coman. Świetnie przejął to prostopadłe podanie. Rudy! Kiepski strzał. Pomysł może i nie najgorszy, ale wykonanie nie za bardzo.
Złe ułożenie ciała przy uderzeniu. Miał wyjść taki mierzony, kąśliwy strzał, ale to się nie mogło udać. No i się nie udało.
Dobrze udało się przeciąć to podanie.
No, nie mogą się przebić. No, z tego miejsca można strzelać. Robben. Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. Odważne, ale czyste wejście obrońcy. Alaba. Kingsley Coman. Ma wsparcie, jak to rozegra? Sebastian Rudy. A teraz Alaba. Thiago Alcantara. Sebastian Rudy! Gol! Kolejny do kolekcji. Mają już dwie bramki przewagi.
Nie jest to może jeszcze pewne zwycięstwo, ale coraz bardziej się do niego przybliżamy. Tak trzymać!
No, naprawdę jest z niego wyborowy strzelec. Wyczuł, że bramkarz zrobi błąd i znakomicie go wykorzystał.
Zdecydowanie, choć
Uch, szkoda. Za szybko chciał ruszyć do tego podania. Spalony.
prawie udało mu się urwać, ale obrońcy zdołali złapać go na spalonego.
Thiago. No, dobry odbiór po stracie piłki. Patryk Fryc. No, może być groźnie. Ograł go teraz. Nieudana akcja. Naciskają na niego. Do końca regulaminowego czasu gry 9 minut. Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Blisko pole karne. Dobrze teraz wyłuskali piłkę rywalowi. Artem Putiwcew. Przy piłce Robben. Robben. Dobra pozycja do oddania strzału. Akcja skrzydłem. Sebastian Rudy. Starają się tą długą serią podań uśpić czujność przeciwnika. Lewandowski. Był faul, będzie rzut wolny. Jak go wykorzystają? Thiago Alcantara! Nie ma gola, poprzeczka, piłka nadal w grze. Sebastian Rudy i Lewandowski. Lewandowski! Rzut rożny dla Bayernu. Z narożnika, krótko po ziemi. Coman. No, dobra pozycja, by dośrodkowywać. Coman. Piłka w pole karne, są tam koledzy. Koniec spotkania.